Jestem powodem, dlaczego nigdy nie powinieneś korzystać z ostatniej kabiny w publicznej toalecie. Witaj, jestem Aka Manto. Po wejściu do ostatniej kabiny zdasz sobie sprawę, że brakuje w niej papieru toaletowego. Nim zdążysz zareagować, usłyszysz pukanie do drzwi. Nie ma znaczenia, czy otworzysz, czy nie. Ja wejdę. W dłoniach będę trzymać dwie rolki papieru toaletowego. Jedną czerwoną, a drugą niebieską. Powiem, wybierz kolor czerwony lub niebieski. Jeśli zdecydujesz się na czerwony, będziesz krwawić, dopóki twoje ubrania nie będą tego samego koloru, co moja szata. A jeśli wybierzesz niebieski, będziesz się dusić, dopóki twoja skóra nie będzie tego samego koloru, co papier toaletowy. Jeśli nie wybierzesz żadnego z nich, zdecyduję za ciebie i dam ci oba. Przepraszam, że tak to wygląda, ale tak właśnie musi być. Nie masz wyboru. Traktuj to jako uczciwe ostrzeżenie i pamiętaj,